Dobry.
T V P Kobieta wpłacił trzy złote.
Dodzwoniłem się do fryzjera.
Do... Tak, żona jest
Dzień dobry.
A pan jest...
upina, znaczy żona upina fryzury, ale nie ma jej aktualnie w domu, bo jest na panieńskim.
Aha. A orientuje się może pan, czy żona przyczepia włosy do kutasa?
Jeszcze raz.
Orientuje się pan może, czy żona robi fryzury w miejscach intymnych? Bo bym chciał, żeby mi Batmana wycięła na kutasie.
No, myślę, myślę, że panu wytnie nawet i Robina.
Robina? Robin Hooda?
Nie, Robina, pomocnika Batmana.
Aha, no by mogło to być właśnie. A pana żona jaką ma fryzurę na tym? Wie pan na czym?
Tam?
Bojówkarz Ksawus wpłacił trzy złote.
Tak.
Trapez, bo ja lubię figury geometryczne.
A pan jaką ma? Jaką fryzurę panu zrobiła?
Romba.
Kogo?
Bo to takie os- romb, taka ostra figura.
Aha. I jak to się prezentuje? Mógłby pan mi wysłać zdjęcie kutasa?
Zdjęcie? Film od razu mogę panu nagrać.
Tak.
Y P E C wpłacił trzy złote.
No to film też by było dobrze. Tylko tak, żeby trwał z pięć minut przynajmniej.
Pięć minut?
Tak.
Może być pięć minut. Coś jeszcze ma pan do powiedzenia?
Dobra. To jak coś, to pan mi wyśle tutaj na ten numer, co ja dzwonię teraz z niego.
Dobra, nie ma problemu.
Dobra, dzięki. Elegancko.